Cześć, witajcie na moim kanale. Marianek też wita i zaprasza na drapańsko dzisiaj premiera Fortuna Diamentowa w dodatku. Hm. Mam dwie takie coś sztuki, nie Marianek? Będziemy drapać. Także lecimy z tym koksem. Jeszcze do tego zaraz powiem. Do tego mamy jeszcze o dwie zdrapeczki maluszki, czyli krzyżówkę małą i szczęśliwe linie za trzy zeta. Tu jest z numerami trzydzieści osiem i siedemnaście, a diamentowa fortuna mam z numerem dwudziestym drugim i z czternastym. Zobaczymy, czy coś tu będzie. Tu trzeba znaleźć liczbę oczywiście. Worek, przypisana kwota, kufer, dwukrotność. No i są dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć jest tu. To jest ciekawe, że jest dwadzieścia pięć złotych hmm. na dziesiątce. No ale dziesięć, dwadzieścia i dwadzieścia pięć no to i pięćdziesiąt. Bo dwukrotność to musi być dwadzieścia pięć, żeby było pięćdziesiąt. Mhm, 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 mhm. <laughs> Takie coś zrobili. No dobra. No to co, nie przedłużając, nie Marian, lecimy z koksem. Weźmiemy sobie czternastkę. I co? Przybliżymy jeszcze, żeby to było widać tu wszystko tak, jak ma być i, i lecimy. Drapiemy. Zaczynamy od jedenastki, ale ładnie się drapie. Szesnastka, <clears throat> dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć i osiemnaście. Fajnie schodzi ścieralna. Tylko jeszcze, żeby było tu coś wygrane. A tu mamy trzydzieści cztery. Mamy piętnaście, siedemnaście. Kurczę, się wbiło szesnastka. dwadzieścia trzy, trzydzieści. I mamy dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem, a mamy trzydzieści dziewięć, same oboczki. dwanaście, mamy jedenaście, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, tu jest szóstka, trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, ostatnia szansa już na dole, czterdzieści dwa, cztery, dwadzieścia dwa, dziewięć i trzydzieści dwa, niestety porażka.
Gdzie to jest tu? H M. No niestety czternastka Fortuna przerżnięta. To zobaczymy numer dwadzieścia dwa. Czternastka, dwadzieścia siedem, czterdzieści, dwadzieścia dziewięć i dziewięć. Zaczynamy oboczkiem. osiem, trzydzieści osiem, jeden, dwadzieścia sześć, następne cztery, kurczę, wszystko takie, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, się też wbiło między dwadzieścia siedem a dwadzieścia dziewięć, nie? trzynaście obok czternastki, siedemnaście, jest trzydzieści dziewięć, ale nie mamy, trzydzieści jeden, szesnaście i lecimy ostatnie już, jedenastkę to tam miałem. siedem, no niestety, dwadzieścia trzy, piętnaście i rzutem na taśmę jest osiemnaście, czyli nic. Czyli co? Czyli premiera diamentowa Fortuna się nie spisała, obydwie zdrabeczki puste. No co zrobić? Premiera tylko i wyłącznie zaliczona. No, może tu coś padnie. Lecimy S, żeby nie przedłużać za mocno. S. No i tak to się robi, widzicie. J. Nie chcę dać po prostu. I tak to wygląda. H. U. U, U, U. Czy mamy U? Mamy U. Tylko jedno. Y. Zegrze padwia to nie. Tu mamy Y. I tu, i tu, i tu. Tu J było? Było jeszcze J, dobra. I literka E. Zegrze. E. E, E, E. Koniec na tym. Koniec. Literka A.
Literka A, samba. Fajnie się ciepło zrobiło. Już tak by mogło zostać, no ale wiadomo, że jeszcze tak nie zostanie, nie? A już by mogło. Niby było fajnie. M. Sejm. Szybko poszło. Sejm. Pierwsze słowo, więc coś może tu pyknąć. O. No, o, no. Jeszcze literkę B bym poprosili. W. W to jest tutaj. I to by było na tyle. Literka D. P dwa. Czy jeszcze gdzieś jest? Nie ma. N. Mhm. Mamy drugie słowo Jan. Dobra. Ty. Czy mamy gdzieś ty? Mamy ty. I, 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 i finał. Ty. Dobrze. I. Czy jest gdzieś I jeszcze? Nie widzę. Poproszę C, jakby było. F. F to jest tutaj i koniec. Literkę B by się przydała. K. Jest Nike jeszcze cię. Dobrze. Pum, pum, pum. No to czy coś jeszcze doleci? R. Na razie mamy trzy Z. R. Jest, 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 jest czwarte słowo. Mam R. No i takie B by się przydało, albo P. A jest Z. Zegrze. Z. Czy jeszcze coś? Chyba już nie. Z tu, nie C. Z tu, czyli co? Czyli mamy cztery słowa. U, U, tak, sześć złotych. U, U, czyli mamy sześć złotych. No to jednak te maluszki coś zawsze tam sypną, a te większe nic. <clears throat> No ale dobra. Lecimy z Lecimy z tym, z kokosem. Z kokosem, z ananasem. Śliwa. Śliwa i kości, serducho, <clears throat> truskaweczka, której nie ma. I mamy tęcza. Tęcza jest. I mamy klucz, klucz wiolonczelowy jest. To jest <clears throat> jabłko, jabłko. Dobra, teraz jest biedronka. Mamy gwiazdę i wisienki, których nie ma. Lecimy ze słoniem. Słonia też nie ma. Słoneczko tutaj jest na dole. Sztabka. Czy jest gdzieś sztabka? Nie ma. Czy jest gdzieś krab? Tu jest krab, tu jest krab. Tu już czapieżaka nie będzie. Tu mamy pik, pik, pik. Nie ma. A, sakwa, sakwa jest tu. I to na tyle. Garnek gdzieś widziałem tu. Garnek. Podkowa. Podkowa. Księżyc, księżyc. Wszystko jest, ale nie to, co trzeba. Banan. Co będzie? Winogrono. Tak. Już widać, co miało być. Jeszcze tu garnek był. I winogrono. No niestety ta jest przegrana. S A. No ale krzyżówka malutka dała sześć złotych. Także no nic, diamentowa fortuna się nie spisała, czyli zero. Czyli to, to jest premiera, no, zaliczona, reszta do kitu. Jest tylko krzyżóweczka U U U, cztery, cztery słowa. Mamy Nikę, Sejm, Jan i Mamry i sześć złotych. Zwróciło się, te dwie przynajmniej się zwróciły, a to nic. No, najlepsze są te malutkie chyba. Zawsze coś tam można trafić. No dobra. Dziękuję wszystkim za Komentarze, sub, suby, łapki. No i co? Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, do następnego i cześć.